Mizgajski potężnie, co za uderzenie! 1-0, Maciej Mizgajski! Rakowiecki, Sowula, Kiełpiński, Kiełpiński, świetnie Kisielow. Brodzki, Borkowski, będzie szansa, broni Biskup! Krawiec, Rakowiecki, Krawiec! Dalekie zagranie, interwencja Biskupa gdzieś tam na pograniczu pola karnego! Tkacz odwrócił się, ale ponownie Maksym Kisielow. Teraz dobre to podanie! Barański. Szczurek, Szczurek! Gol! 1-1, samobójcze trafienie! Dobre to podanie, Brodzki broni Biskup. Ustawia futsalówkę w narożniku, Dura. Dura uderza, rykoszet! Po raz kolejny Kisielow. Zejście do środka, świetnie Szczurek, jeszcze wmieszał się w to wszystko Grzybowski, Staszowski utrzyma się przy piłce, szansa dla Sośnicy, wyłożenie, nie ma bramki! Do Barańskiego, świetnie Mizgajski, kontra Dewucki, Przemysław Dewucki, świetny zwód! 2-1, ależ bramka Przemysława Dewuckiego! Kisielow, dobra piłka, Seget, Seget, słupek ratuje teraz Sośnicę. Dura strata, Sebastian Brodzki świetnie to zrobił. Brodzki broni Biskup. Ale tutaj nieporozumienie w szeregach Sośnicy. Maciej Mizgajski po raz drugi. Dobrze Grzybowski. Dewucki, Dewucki, Hartstein, Hartstein! Chyba kropka na D! W tym spotkaniu 4-1 prowadzi Clearex. Rożny dla Sośnicy, Tkacz piętką! 4-2! Sosna jeszcze jest w grze. Zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. Zawodnik o nieprawdopodobnie mocnym uderzeniu. Mizgajski! 5-2 dla Clearexu Chorzów. Ostatnie sekundy, jeszcze Barański, jeszcze Szczurek. Uderzenie, strzał zablokowany. Paweł Barański, koniec, koniec tego spotkania! Arcyważne 3 punkty dla Clearexu Chorzów, którzy w obecnej sytuacji zrównują się punktami z Uniwersytetem Warszawskim Darką Wilanów. Sośnica Gliwice, widzimy po statystykach, miała swoje okazje.